Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry. Tak jak wcześniej zapowiadałam, wpadłam w trans czytania dalszej części rozwiązania wszystkich zagadek odnośnie siedmiu sióstr, czyli Atlas, Historia Pa Salta. I taką nietypową sprawą dotyczącą tej powieści, y, którą w, na tych y, stronach, na tej y, ósmej części autorami jest Lucinda Riley i Harry Whittaker.
Mhm. A e, siedem poprzednich części.
Napisała Lucinda Riley.
Dobrze, a Lucinda Riley, Riley, Riley zmarła.
Zmarła. Zmarła.
I wydawało się, że nie będzie zakończenia na swój sposób tej sagi.
I tak. I jeszcze chciałam tutaj przypomnieć, bo to chyba już ze dwa lata temu, jak ja chyba w trzech odcinkach opowiadałam te siedem tomów o siostrach, ponieważ była taka reguła, że każda siostra, był, każdej siostrze była poświęcona jedna książka i te siostry, które wychowywał Pa Salt, po jego śmierci dostały od niego wskazówki i dostały od niego wytyczne, gdzie mają szukać swoich korzeni. I tutaj w tych powieściach po prostu było opisane, że minął rok od śmierci Pa Salta i dziewczyny, każda znalazła swoje korzenie, każda znalazła swoje miejsce w życiu, znalazły swoje nowe domy, miłości i postanowiły, że w rocznicę śmierci ojca, to jest adopcyjnego ojca, będą się spoty-, znaczy spotkają się, tam mieli taki duży jacht, który należał do rodziny i że na tym jachcie popłyną w miejsce, gdzie ojciec był prawdopodobnie pochowany gdzieś w morzu, ponieważ pogrzebu jako takiego nie było, i złożą tam wieniec w morzu, z tego, z tego jachtu tam złożą. Bo na pogrzebie nikt, nikt z nich, żadna z nich nie była, dlatego że ojciec takie wytyczne dał, żeby dziewczyny nie miały możliwości się zapłakać na jego pogrzebie.
Mhm.
I mm, suma...
No i mamy historię Pa Salta teraz, tego całego mędrca, który wszystko ułożył.
I mamy historię Pa Salta, ponieważ, ponieważ jest to było bardzo dziwne i nie było nigdzie wcześniej wyjaśnione, jak to się stało, że bardzo bogaty człowiek zbierał po całym świecie, nawet nie tutaj Europa, tylko po całym świecie, zbierał niemowlęta, dziewczynki, suma siedem, jedna była zagin-, siódma była zaginiona siostra, czyli y, sześć sióstr. I mm, dlaczego akurat te dziewczynki, dlaczego y, tak on sobie to poukładał i skąd ten pomysł na... No i kto to był w ogóle Pa Salt, bo nigdzie nie było powiedziane, w jakim, y, w jaki sposób on doszedł do majątku, jakie interesy robił. No, same zagadki.
Mhm.
Czytając y, tamte powieści, y, ja w jednym przypadku y, wiedziałam, że, y, znaczy domyśliłam się, że jedna postać, która y, gdzieś tam się pojawiła, to prawdopodobnie jest ten Pa Salt.
Mhm.
Ale yy, tak szczegółów i skąd, kto i co i dlaczego, to yy, no, nikt tego nie wyjaśniał i trudno można było z różnych treści pewne domysły snuć, ale, yy, ale nie było rozwiązania tych zagadek.
Domniemy.
I teraz yy, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku yy, Lucinda Riley zmarła na nowotwór. I wydawałoby się, że to pozostanie już nierozwiązane. Ale y, było y, gdzieś w, y, chyba w ostatniej powieści, y, w jakichś takich na końcu, to znaczy już nie jako powieść, tylko jako przypisy, y, było y, podane, znaczy chyba nawet sama Lucinda pisała jeszcze, że ona sobie zdaje sprawę, że, zakła-, że wszyscy oczekiwali, że w siódmej, e, siódmym tomie się wszystko wyjaśni, ale niestety siódmy tom dotyczył Irlandii. Ona z pochodzenia była Irlandką, więc zależało jej na tym, żeby pokazać e, historię Irlandii, e, i tak się rozpisała, że całą e, część irlandzką poświęciła
Mhm. Irlandii, a zapomniałem powiedzieć, o co chodzi.
<laughs> Kto jest kto.
Mm.
Niemniej jednak miała wszystko przemyślane, przygotowane i zostawiła mm, bardzo dużo notatek i zostawiła y, wszystkie wytyczne tego, jak to miało wyglądać i y, kto to był Pa Salt. I y, tutaj y, jej syn y, zebrał to wszystko, te jej wszystkie przemyślenia i te wszystkie notatki i napisał w, w częściowo w jej imieniu, częściowo w swoim imieniu tą ostatnią część, czyli historia Pa Salta Atlas. I tutaj ta mm, książka jest wpisana w formie pamiętnika, że Pa Salt od najmłodszych swoich lat pisze pamiętnik po kolei, może nie rok po roku, ale wszystkie swoje etapy życia przekazuje.
Mhm.
I w, czytając po kolei właśnie y, widzimy, że w każdej powieści, czyli z tych siedmiu powieści, które się ukazały, w każdej y, powieści ten, y, ta osoba się pojawia w różnych y, momentach y, historii i w różnych momentach y, czasu i przestrzeni.
Mhm. Czyli faktycznie rozumiem, że odpowiada to na te wszystkie pytania, które się pojawiały.
No nie, nie do końca, bo nie wiadomo, z tamtych powieści się nie dowiesz, jak on zdobył ten majątek.
Mhm. No ale mówimy teraz o tej.
A o tej wyja-
Czy ta powieść zaspokaja ciekawość czytelniczek, czytelników?
zaspokaja, tak, tak, zaspokaja ciekawość i jest bardzo y, dobrze napisana. Tutaj y, ten y, syn y, Lucindy, Harry, y, na początku pisze, że on nie będzie y, podawał, którą część pisała jego mama, a którą część on pisał, żeby czytelnik to wziął jako jedną całość dwóch autorów.
Mm. Mhm.
Niemniej jednak mnie na przykład, ja jestem bardzo czuła na jakieś nieścisłości, a mnie tutaj uderza, jak bardzo precyzyjnie są umiejscowione wszystkie fakty w latach i ze sobą wszystko współgra.
Mhm. Mhm.
I początek na przykład zaczyna się od tego, że dziewięcioletni chłopiec trafia do Paryża.
W zasadzie pod Paryżem, ale nawiązuje to do tej pierwszej powieści Siedem sióstr, gdzie pierwsza siostra Maja. Nie będę o wszystkich opowiadać, nie będę o wszystkich y, siostrach opowiadać, gdzie Pa Salt się pojawiał. No ale ten dziewięcioletni chłopiec właśnie pojawił się w tej pierwszej powieści, gdzie Bel, czyli Izabela, która przyjechała z Brazylii, znalazła wycieńczonego, zemdlonego chłopca pod pracownią Landowskiego.
Mhm.
I
A czekaj, jak siostra? To ja chyba nie zrozumiałem czegoś, bo...
nie, było tak, siedem sióstr i w każdej tej powieści ta siostra, o której to dotyczyło, czyli pierwsza powieść Maja,
Mhm. Mhm.
to później przenosiło się to w czasie i opowiadało całą historię, w jaki sposób ta dziewczynka się pojawiła na świecie.
Rozumiem. No to jak ona spotkała dziewięcioletniego swojego ojca.
Cała jej rodzina. Jej, nie, jej, <laughs> jej prababcia Bella.
Aha. Dobra, już rozumiem. Dobra, teraz wszystko jest jasne.
Izabela, tak.
No dobrze, słuchaj, mi się wydaje, że ten, e, ciężko te wszystkie teraz te.
Niuanse wychwytywać. Nie, ja tylko chciałam podkreślić właśnie, że jak
Tak. Mhm. Rozumiem, że był taki związek, może on coś chciał.
potem gdzieś był, który, w momencie, kiedy on miał lat już naście i też w innej powieści się powiązywał.
Mhm.
Potem już był dorosłym mężczyzną, jako postać drugo, trzecioplanowa był w tamtych wszystkich książkach, biorąc latami.
No rozumiem. Bardzo fajnie jest to złożone. Fajny pomysł z tym, że nagle <clears throat> konwencja jest inna, że tu była powieść, a tu jakby dziennik, pamiętnik, który de facto chyba jest powieścią, z tego co rozumiem.
A tu jest pamiętnik, tak? Jest oczywiście, dlatego że to nie to jest pamiętnik, on pisze jako pamiętnik, ale są dialogi, są y, rozmowy, wszystko normalnie, tak, wszystko normalnie funkcjonuje, tak jak w powieści.
Mhm. Wszystko jest. Mhm.
I
No to to gratka teraz mu musiała być ta powieść dla ludzi, którzy byli zakochani w tej powieści, w tych bohaterach, to...
no tak, jak tylko, jak tylko się ukazała, to tak, Ilona do mnie dzwoni, jestem w Empiku, mam historię Pa Salta. <laughs> Czytałaś?
<laughs>
Ja mówię, nie, jeszcze nie kupiłam. Kupuję, przeczytam, zaraz ci pożyczam.
Aha, ja rozumiem, że pożyczy, przeczytała w dwa dni.
Ja mam pożyczoną. Tak, <laughs> ja mam pożyczoną, też szybko przeczytam.
A to warto by było ci kupić, bo ty masz prawie wszystkie te.
Tak, wszystkie mam, dlatego planuję, że, że na pewno do kompletu kupię.
No już żebym... Tak, no, bardzo dobrze.
To, to muszę mieć już wtedy cały komplet.
No tak.
I jeszcze jedna ciekawostka, która jest w ogóle na pierwszej stronie.
Nie powiem, y, y, jakiej narodowości był Pa Salt.
Mhm.
I to jest, y, nawet jeszcze zanim się zaczyna pamiętnik, to jest tylko takie, takie wprowadzenie na dwie strony. Jest dwóch chłopców i gdzie oni są? W tajdze na Syberii. Jest rok y, dwa tysiące osiemnasty.
Okej. Mhm.
I to ja myślę sobie tak, Pa Salt albo jest Rosjaninem, albo jest Polakiem.
Mhm.
No bo w dwa tysiące osiemnastym roku na Syberię kto mógł być zesłany?
W dwa tysiące osiemnastym czy tysiąc dziewięćset osiemnastym?
Boże, Boże. <laughs> tysiąc dziewięćset osiemnasty.
tysiąc dziewięćset osiemnastym, no.
tysiąc dziewięćset osiemnasty, Boże. <laughs> Chyba się zakręciłam.
W tysiąc dziewięćset osiemnastym, no to...
W tym roku y, Syberia, tajga.
Mhm. Mhm.
Y, I tu nawet nie jest powiedziane, że to jest Pa Salt, ale dwóch chłopców y, jest w tajdze, gdzieś tam wędrują, coś się między nimi jakaś y, rzecz dzieje, drobna. I potem dopiero już idzie do pamiętnika. I yy, więc w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku na Syberii ja się zaczęłam zastanawiać, no to narodowość Pa Salta to może być albo jest Rosjaninem, albo jest Polakiem. Dlaczego Rosjaninem? No bo
Rosjanie Rosjanów zsyłali.
zsyłali, ale y, osiemnasty rok, tam rewolucja, to jeszcze nie zdążyli tak dużo Rosjan z, y, wysłać, chyba że y, coś tam narozrabiali jego rodzice i car jeszcze ich wysłał.
Mhm.
A na Syberii w tym czasie to byli polscy zesłańcy, y, z ci, którzy byli y, z powstania styczniowego, z powstania listopadowego. No ale jaka narodowość Pa Salta, to też z tej książki się dowiemy z czasem.
No i super.
Także polecam. No, naprawdę duża gratka dla tych, którzy przeczytali Siedem sióstr. A tutaj mamy dwóch autorów, Lu-, Lucinda Riley i Harry Whittaker, y, White, He, White Taker, Whittaker, Atlas, Historia Pa Salta.
Whittaker, Whittaker. Super.
Polecam. To jest wyjaśnienie wszystkich zagadek z siedmiu sióstr. Do widzenia.
Do widzenia. Dziękujemy.
Dziękujemy.